Witam w następnym odcinku z Poduszkowic. W ostatnim filmie zebraliśmy żelazo. W tym filmie poszukamy diamentów, ale najpierw muszę się uleczyć, bo mam bardzo mało zdrowia. Ja. Dobra. Hop. Muszę sobie łóżko zrobić w końcu, żebym miał się czym leczyć. No, pół, nie czym leczyć, tylko ym, żebym się respił w swojej bazie, a nie na zewnątrz. Później się dostaję jakimiś szczelinami tutaj. Dobra, muszę... Aha, ja mam kurczaka, a ja idę do bazy po kurczaki, nie? Dobra. O, i mamy więcej żelaza już w końcu. Więc mogę sobie dokończyć seta. I chyba zaraz następny kill off miał tego. Wystarczająco ym, tego, żeby ym, tego jakby mi się skończył. Dobra. Żelazo sobie schowam do tej skrzynki. Tu są śmieci, a tam są wartościowe bardziej itemki. No. Dobra, ym, idziemy szukać diamentów. Dobra, ja wam to trochę... Nakopałem jeszcze trochę żelaza.
Nuka-Cola, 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 Nuka-Cola. I'm gonna drink me a Nuka-Cola. I'm gonna swallow it in a jiff. I'm gonna hop into my local store. I'm gonna pop a lid and take a sniff. I'm gonna hang out with my best gals. I'm gonna get out from the heat. I'm gonna hang out with my best pals. This flavor can't be beat. It's the bee's knees, it's the cat's meow. I'm gonna carry a torch, I'm gonna sing it loud. Till I get that cash, I won't take no check. I want an ice cold glass, I know what to expect. Nuka-Cola, nuke, nuke. Nuka-Cola, nuke, nuke, whoa. Nuka-Cola, nuke, nuke. Nuka-Cola, nuke, nuke, whoa. I think I'm gonna lose control if I don't get some Nuka-Cola. Nuke, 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 Nuka-Cola. I don't play the tenor viola. I'm no good at eating right. I'm not a fan of wheat granola. When it's ninety-five outside, I want a sweet treat. I want the real McCoy. I don't need no
Będzie stąd za chwilę wyjść.
Cze... No nie. Żartujecie sobie chyba ze mnie. Moje itemy. Nie no, moje itemki. Tu było na live'ie. Przejście było tutaj gdzieś. Yy, tu gdzieś było przejście. Nie no, moje itemy. Nie, tu nie tu. Gdzie było to przejście? Widzu, pomóż, gdzie było to przejście? Nie no. Gdzie to było? Nie no, jak ja stracę teraz te wszystkie itemy, nie? Najgorsze, co mogło się stać. Aha, tam jest moja baza. Dobra. Dawaj, tu, tu, tu. Okej, teraz trzeba... Szybko, szybko. Żadnych itemów. Tutaj? Tu? Szybko. Po co ja to załatałem? Nie no. Mogę to gravelem zasypać. Lepiej by było. Dalej, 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 dalej. Dalej, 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 dalej. Czekaj, ja tu szłem? Na. Dalej, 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 dalej. To jest którędy? Tędy? Tak, tędy szłem. I tu było gdzieś zejście. Tak, dobra. Tędy. Tu schodziłem? Czy tu szłem? Tu może? Nie. Powinna być taka dziura. Musi być dziura. Taka, taka, nie taka, tylko taka na dwie kratki. Dziura. Pod siebie tu kopałem, tu chyba. Nie? Gdzie? Gdzieś pod siebie kopałem. Gdzieś pod siebie kopałem. Jezus, nie, jeszcze te potwory. Sio, uciekaj, sio. Idź sobie, idź sobie, idź sobie. Uff. Serio to były diaksy? Nie no. Nie. O Jezus. Straciłem wszystko, no.
Trzeba będzie jeszcze raz zrobić te itemy, no. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Ojej, ojej, ojej. Dobra, mi się nie chce, ja już chyba zakończę ten odcinek. Nie no, co ja bym zrobił? Po co ja żem tam szedł? Nie, po diamenty szłem, no. Przeszłem zaraz obok, ale dobra, nie no. Ja w tym miejscu zakończę ten odcinek. No ale widzu, zostaw łapkę w górę, za te itemki mi się należy.